Witam wszystkich, z tej strony xgrosz i jakbym powiedział, stali bywalcy mojego kanału znają i wiedzą moje podejście do świata krypto. Nowi ludzie mogą być tutaj lekko zaskoczeni moim podejściem i że narracja w stosunku co do krypto jest zupełnie inna niż oczekiwaliby, ponieważ są przyzwyczajeni do zupełnie innej narracji, w większości kanałów jest zupełnie inaczej. Więc przypomnę raz jeszcze na samym początku, że punktem wyjścia mojego zainteresowania się czymkolwiek w świecie krypto jest potencjalny zysk, ale jest duże ale, nie może to być związane z żadnego rodzaju oszustwem lub też wykorzystaniem użytkowników w jakikolwiek sposób. Więc potencjalny zysk, ale transparentnie. Dlatego też niektóre projekty, czy też kryptowaluty, które może nawet i mają technologię lub też w jakikolwiek sposób próbują cokolwiek zbudować, ale performance ich tokena jest, że tak powiem, w czarnych czterech literach, nie znajduje u mnie zainteresowania. I tak na przykład, jeżeli PulseChain, startująca nowa sieć, miałaby po 3 latach swojej działalności performance podobny do BSV, który, zobaczmy, 2018 rok, 100 dolarów za tokena, a obecnie połowę z tego, no to wybaczcie, to nie, po prostu nie zwraca absolutnie mojego zainteresowania w żaden, żaden, żaden sposób. Podobnie też wiele tutaj osób interesuje się i patrzy na różnego rodzaju sieci, choćby <clears throat> nawet Algorand jest bardzo popularną siecią i wiele osób o tym mówi cały czas, ale Algorand, zobaczmy w ogóle Algo. Ok, Algorand. Max, no właśnie. Startował 69-70 dolarów, jesteśmy 30 dolarów. Więc wybaczcie, takie coś po prostu nie zwraca absolutnie mojego zainteresowania. Powiem Wam tak, dlaczego u mnie głównie w tej chwili króluje zainteresowanie się nowo startującą siecią PulseChain? Dlatego, ponieważ mamy tysiące użytkowników, które czekają na odpalenie tej sieci. I mówię tutaj użytkowników, nie tylko spekulantów ceny, ale użytkowników, ponieważ będą używać tej sieci. Mamy setki projektów gotowych do odpalenia na tej sieci. I tu nie mówię nawet o kopiach, które będą skopiowane z istniejącej sieci Ethereum, ponieważ wszyscy wiemy o tym, że wszystko, co jest na sieci Ethereum, zostanie skopiowane na sieć PulseChain, więc projekty różnego rodzaju, kontrakty, smart kontrakty, wszystko zostanie skopiowane na sieć PulseChain, ale dosłownie od zera pisane nowe projekty. I wiadomo, w tych wszystkich projektach, tutaj jest część tego, są lepsze i gorsze, prawdopodobnie są też totalne gnioty, więc dlatego też nie lecę tutaj i nie wertuję każdego jednego projektu. Mówiliśmy o Hedronie, mówiliśmy o Liquid Loans, Hurricash może miałoby tam trochę mojego zainteresowania, ale też nie lecę po każdym jednym projekcie i od razu nie ma się co rajcować każdym jednym projektem. Ale po starcie sieci okazje, jeżeli chodzi o airdropy, choćby ostatni Wait Token, który jest airdropem dla wszystkich tych, co poświęcili na sieć PulseChain, PulseX, czy Hurricash, czy Pulse Liquid Loans, dostają darmowe tokeny Wait. Teraz jak je dostać? Odsyłam na kanał Heksymalisty, on o tym mówi krok po kroku, więc ja się nie będę powtarzał. Możecie go sobie w YouTubie wyszukać, Heksymalista, i macie film na ten temat. Ale okazje różnego rodzaju airdropów, okazje będą po starcie przy dostarczaniu płynności, przy stejkowaniu, przy oddelegowywaniu swoich tokenów i znowu tutaj z naciskiem bez pośredników, czyli wszystko jest tylko i wyłącznie interakcja twoja i algorytmu, kodu. Nie ma żadnego pośrednika obiecującego ci cokolwiek. To jest potężna różnica. Wszystko to daje mi do myślenia i tu nie jest wiara, tu nie chodzi o wiarę, nie ma nic wspólnego z wiarą. Chodzi tylko i wyłącznie o rozeznanie i założenie, że jeżeli coś jest w ten sposób robione, jeżeli ta sieć nie jest siecią, na której słyszymy tylko i wyłącznie echo, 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 czyli pustą siecią, a właściwie użytkownicy, projekty, kopie, które zostaną przetransportowane na sieć, czekają wręcz na to, aby tą sieć używać, to może tutaj być wielki sukces. I tutaj powiem tak, PulseX, który będzie z automatu działającym DEX-em na sieci Pulsechain, kopią Uniswapa, działającym zdecentralizowanym, bez pośredników miejscem, gdzie będziemy mogli wymieniać te tokeny. Do tego słyszymy, że mamy w przygotowaniu portfel a la MetaMask, tyle że usprawniony MetaMask. Do tego słyszymy, że również, że członkowie społeczności pracują nad choćby nową stroną rankingową a la CoinMarketCap, gdzie właściwie będzie wyszczególnione wszystko idealnie według tego, jaki jest CoinMarketCap, bez żadnych, no taki jest CoinMarketCap, ale Hex potraktujemy troszkę inaczej, Bitcoina troszkę inaczej, Ethereum troszkę inaczej i gdybyśmy tak, jeżeli popatrzymy na strony rankingowe, mamy CoinPaprikę, mamy Nomics, mamy CoinMarketCap, to powiedzcie mi, dlaczego tutaj te pierwsze, powiedzmy nawet 50 czy ileś miejsc, dlaczego różnią się między sobą na różnych stronach rankingowych? Ponieważ interesy rozgrywają tutaj również swoje i podejście do tego rozgrywa tutaj również swoją rolę. Jak może być jedna krypto na tym miejscu, a na innych stronach na innym i w ogóle, to co to znaczy? Przecież jeżeli ustawiamy CoinMarketCap, czyli kapitalizację, według kapitalizacji poszczególne krypto, no to sprawa jest bardzo prosta. Ilość tokenów razy obecna cena, koniec, kropka. Ciągle kapitalizacja nie ma najmniejszego znaczenia, ponieważ gdybyśmy popatrzyli na kapitalizację jakiejkolwiek krypto, to nie znaczy, że tyle właściwie pieniędzy możemy sprzedając wyciągnąć z tej krypto. W momencie jakiejkolwiek większej, a nie będę to tłumaczył, sprzedaży to cena leci na łeb, na szyję i wszystko się wali. I ta kapitalizacja to jest tylko i wyłącznie taki wyimaginowany numer, obecny. Więc także patrząc na to, ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony na start sieci, na to, co będzie się działo, jaka będzie migracja z jednej sieci na drugiej, z drugiej sieci na pierwszą, ile ludzi będzie używało w ogóle PulseXa jako giełdy i jak zachowają się tokeny i znowu, jak zachowają się tokeny PulseX i PulseChain, które obydwa tokeny są tokenami deflacyjnymi. To znaczy startujemy z odpowiedniej ilości tokenów i tych tokenów nigdy już nie będzie przybywać, jedynie może ich ubywać z czasem.
W ogóle Ethereum 2.0 to jest całe, wiecie, tyle ludzi mówi o tym wszystkim, jak to coś to i z Ethereum 2.0, ale to o tym Ethereum 2.0 to już słyszymy od, żebym nie przesadził, kilku lat i ciągle, wiecie, jest przejście na proof of stake i żeby Ethereum wreszcie było, żeby go nie było drukowane w nieskończoność, może by tam gdzieś ograniczył ilość poprzez to, że tylko i wyłącznie stakujący będą otrzymywać i tak dalej, i tak dalej. Ciągle, nawet Ethereum 2.0 po starcie, jeżeli powiedzmy będziemy mieli Ethereum, nie? Ja tak kiedyś nawet robiłem o tym materiał, że muszę sobie zebrać odpowiednią ilość Ethereum, ponieważ będę chciał stakeować swoje Ethereum i ogólnie jestem nastawiony bardzo pozytywnie, jeżeli chodzi o cenę Ethereum i myślę, że Ethereum jeszcze będzie miało tutaj, ma sporo, sporo może zrobić, jeżeli chodzi o cenę, ale na przykład o staking Ethereum podczas odpalenia się tego, powiedzmy, możliwości stakeowania, no to znowu, jeżeli chciałbym stakeować sam, czyli bez pośredników, no to nie jest to takie przyjazne, że tak powiem. A odsyłać czy oddawać swoje Ethereum, 32 Ethereum komukolwiek lub też po części Ethereum komukolwiek po to, że ufam mu, że mnie nie obrobi z tych moich Ethereum, no to już mieliśmy nauczkę mnóstwo razy, że tak to nie działa w świecie krypto. Więc powiedziałbym tak, dla wszystkich nowych osób, które startują tutaj razem z nami, które po różnego rodzaju drabince poznawania świata krypto poprzez różnego rodzaju opinie innych ludzi trafiają również na mój kanał. Słuchajcie, punktem wyjścia jest tylko i wyłącznie to, jaki jest potencjalny zysk. Możemy się tutaj wymądrzać różnego rodzaju technicznymi rzeczami i to, i tamto, ale tak naprawdę koniec końców, kiedy cena cokolwiek robi, to wszyscy nagle podnoszą, wiecie, brwi i o, cena spada lub idzie w górę. I tylko to się tak naprawdę na samym końcu liczy. Techniczne rzeczy służą nam do tego, i tutaj nie musimy być geekami komputerowymi, ani nic w tym stylu. Techniczne rzeczy służą nam do tego, aby ocenić, czy dana krypto, którą się interesujemy, potencjał nie jest zagrożony przez czynnik tutaj ludzki, który jest wszyty z podstępem, aby nas w jakimś momencie, że tak powiem, wykoleić. Tak jak było na Lunie, tak jak było na Celsjuszu, tak jak było na wielu innych poprzednich projektach, OneCoiny, Dustcoiny, BitConnecty, wszystko to uczyło nas czegoś.
I teraz ta naukę musimy wyciągnąć do przodu. W pewnych miejscach się nic nie zmienia. Tutaj ktoś mi napisał, a też mówiłeś coś tam o XRP. W XRP się nic nie zmieniło, jeżeli chodzi o podstawy. W XRP jedyną rzeczą, która się zmieniła, to jest sytuacja, którą mają, jeżeli chodzi o tą całą sprawę i to, co Ripple chce osiągnąć z XRP i dlaczego obrało akurat taki kierunek walki. Tutaj się tylko zmieniło i czekamy na to, bo tutaj może się jeszcze bardzo wiele okazać i rozegrać. Ale jeżeli chodzi o inne krypto, to w taki, a nie inny sposób to wygląda. I dlatego też również ostatnio nawet kiedy mieliśmy spotkanie tutaj, takie przyjacielskie spotkanie, powiedziałbym, z Piotrem i Bartłomiejem. Tutaj Bartek jest również adminem na grupie hexmisja.pl, na którą w ogóle zapraszam. Link do Hexmisji macie pod spodem. Możecie tutaj zadawać pytania, ale zanim zaczniecie zadawać pytania, totalnie banalne, podstawowe pytania, to proponuję, tutaj mamy bota, który wrzuca co chwilę link do kanału, gdzie na tym oto kanale możecie znaleźć odpowiedzi na większość pytań, z którymi wszyscy startują. I choćby takie najnowsze pytanie, zobaczmy, jakie tutaj jest. Wszystko na sieci testowej zostanie skasowane, a na sieci docelowej będzie wyceniane od zera. No dokładnie. Proszę bardzo. Czy stosunek par na sieci testowej PulseChain zostanie zachowany po starcie sieci? Nie. Wszystko zostanie skasowane, startujemy od zera. No i proszę, takie banalne pytanie, ale prawdopodobnie wiele razy takie pytanie pada pomiędzy ludźmi, a wystarczy wpaść na najczęściej zadawane pytania, przeczytać tam. Panowie się napracowali nad tym wszystkim. Jest mnóstwo pytań o hex, o PulseChain, o PulseX, o start sieci, o tokeny, o wyceny. Nie tylko i wyłącznie o spekulacje, bo spekulacja i oczekiwania, jeżeli chodzi o cenę i o to, co się wydarzy, to jest jeden temat. Ja wiem, to jest nasz punkt wyjścia. Bylibyśmy bardzo rozczarowani, gdyby nasza sieć zachowała się podobnie jak przykłady, które przed chwilą pokazywałem. Ale patrząc ogólnie na to, co działo się w świecie krypto i jak sieci startowały i jakie miały zwroty po starcie, to zauważmy, że Ethereum, Cardano, Binance, Polkadot, Solana, nawet Terra w pewnym momencie, dopóty nie zaczęli kombinować ze stablecoinem i algorytmicznym powiązaniem tego wszystkiego, miała świetlaną przyszłość. To, co się tam budowało, ja nie byłem zwolennikiem Terry, ani też nie śledziłem tego tematu aż tak blisko, ponieważ byłem zainteresowany czymś innym, ale w momencie, kiedy właściwie ten stablecoin się pojawił na Terze i powiązanie tego stablecoina algorytmicznie z Luną i w ogóle, to gdzieś tam na jakimś materiale jednym przed, coś tylko bąknąłem o tym, że coś tutaj to nie wygląda jak to. I od razu byłem tam, że ja się nie ten, że nie powinienem się wypowiadać, ponieważ nie wiem nic o Terze i w jaki sposób to jest. No i prawda, nie wiedziałem, ale samo to już człowiekowi odpaliło jakąś czerwoną lampkę. Pomimo to Terra była sama Terra sama w sobie, tyle projektów, co na tym się budowało i wszystko, to było niesamowite, więc Tery nawet nie wrzucałbym tu jako do worka, nie porównywałbym tu ze Stepenami, czy Celsiusami, czy czymkolwiek innym, bo to zupełnie, to był Layer One Network, który miał świetlaną przyszłość, gdyby nie Kwon, który pomieszał wszystko i zaczął kombinować i nie wiem dlaczego, ale zawalił wszystko. Polygon, Avalanche, w ogóle Solana tam też się sporo dzieje, a popatrzcie, jakie zwroty. Solana to nie jest network, który działa 24/7, ale który działa chyba raczej 7 godzin, 7 godzin na 24 godziny, coś w tym stylu, tak powinien raczej mówić. Polygon, Matic, Avalanche, Tron, który był i jest ciągle, że tak powiem, takim psem do bicia wręcz wśród wszystkich sieci. Ciągle miał 100 razy zwrotu, 120x. EOS, totalna, totalna porażka, Kusama i tak dalej, Fantom, kończąwszy na Algorandzie, który przed chwilą podałem przykład, 1. Właściwie Algorand nie jest 1, Algorand jest 50% poniżej ceny startu. Ale do czego nawiązuję? Nawiązuję do tego, że sieć PulseChain jeszcze nie wystartowała. Wszyscy będziemy mieli szansę, wszyscy ci, co wystartowali prędzej, ci, co nie wystartowali i dopiero teraz dowiadują się o sieci, aby uczestniczyć w starcie sieci inwestycyjnie, jeżeli chodzi o tokeny, jak i też uczestniczyć jako użytkownicy, jeżeli chodzi o wszystkie projekty, które się na tej sieci skopiują lub też odpalą, począwszy od naszego lub też powiedzmy, mówię naszego, bo mamy tutaj taką większą społeczność Hexa, naszego Hexa, kończywszy na każdym jednym innym projekcie, który zostanie czy to skopiowany i ożywiony na PulseChainie, ponieważ na Ethereum na przykład mógł nie działać, bo był jakby zamrożony, w jaki sposób Ethereum w tej chwili obsługuje i ile co kosztuje na Ethereum, to nagle na PulseChainie może złapać wiatr w żagle z powrotem i przybrać, odetchnąć i nabrać nowe życie, lub też zupełnie nowymi projektami, które się tam odpalą. I tutaj bym powiedział również, nie napalajmy się, patrzmy, bo tak jak powiedziałem na samym początku, tu może być też wiele, wiele różnego rodzaju gniotów, które będą próbować zrobić tak zwany skok na waszą kasę.
markując się tym, że ej, my jesteśmy na PulseChainie, to od razu z tyłu, że nie wiadomo co. Nie, nie, nie. Wszystko musimy oceniać w odpowiedni sposób. I tak to jest. Na sam koniec tylko jeszcze taką ciekawostkę Wam powiem. Jest taka strona howtopulse.com i jedną ciekawostkę, którą właściwie wczoraj, właśnie o tym chciałem powiedzieć, a mi umknęło. Wczoraj właściwie wrzucił w naszej rozmowie Piotrek, oczywista oczywistość, aczkolwiek czasami te oczywistości są tak oczywiste, że człowiek o nich w ogóle nawet gdzieś mija je. Powiedział mi coś takiego, że T-share to nie jest drukarką tylko heksów, bo T-share to jest drukarką, dosłownie może być drukarką wszystkich krypto, jakiekolwiek tylko sobie wybierzesz. I to jest prawda. I to jest prawda, bo gdybyśmy się tak zastanowili, i o T-share nie będę już teraz tutaj nawijał, bo to jest jakby materiał sam w sobie, ale możecie wpaść do Heksymalisty na kanał, tam sporo mówił też, chyba tłumaczył T-share, tłumaczył też inne airdropy, o których mówiłem. T-share, kiedy dostajemy, to jest, mamy heksy, heksy stejkujemy i wtedy dostajemy drukarkę T-share. I ta drukarka drukuje nam nowe heksy. Ale gdybyśmy tak pomyśleli, to te heksy są przecież wymienialne na dosłownie cokolwiek tylko chcemy w świecie krypto. Więc ta drukarka T-share może nam drukować dosłownie wszystko. Może nam również drukować fiaty. Jeżeli to nas interesuje, to drukuje nam fiaty. Jeżeli interesuje nas Bitcoin, drukuje nam Bitcoiny. Jeżeli interesuje nas Ethereum, drukuje nam Ethereum. Po prostu. Wymieniamy jedno na drugie i mamy to, co chcemy. Więc to jest taka heksowa drukarka, która drukując heksy pozwala nam dosłownie robić z nimi co chcemy, a my oczywiście możemy z nimi zrobić co chcemy. Więc proponuję się nad tym zastanowić. W świecie, gdzie mówimy o kopaniu, o prądzie, o inwestycjach, jest to również godne zastanowienia się. Ale o tym już dzisiaj nie będę się rozwijał. A więc punktem wyjścia zainteresowania się u mnie czymkolwiek jest potencjalny zwrot z inwestycji. I możecie tutaj ludzie, którzy po prostu uwielbiają bić w bęben i bić w pianę, możecie bić piany ile chcecie. Hex, jeżeli chodzi o potencjalny zwrot z inwestycji, od startu do nawet do teraz, po tym olbrzymiej korekcie, jest setki tysięcy procent w górze.
I ciągle, patrząc nawet na ilość stejkujących, ja miałem tutaj 20 w grudniu, któregoś grudnia, ok, w grudniu 2021 roku, patrzyłem tutaj, mieliśmy 70 tysięcy adresów stejkujących hex, dzisiaj mamy 100 tysięcy adresów. Więc powiem wam tak, to nie jest parabola opadająca. Ludzie dopiero poparzeni w różnego rodzaju innych miejscach dopiero odkrywają, co tak naprawdę jest prawdziwym, zdecentralizowanym, co to jest co to są prawdziwe zdecentralizowane finanse, jeżeli chodzi o krypto. I w momencie, kiedy rozróżnią, że wycena rynkowa aktywa to jest jedna rzecz, a to, co się dzieje z aktywem i to, co aktywo robi, to jest druga rzecz. I zrozumieją ten balans ryzyka do potencjalnych korzyści, wtedy dopiero lampki się zaczynają zapalać i zaczynają w zupełnie inny sposób postrzegać krypto, jak i to wszystko, co krypto dla nas może, jak dla nas krypto może posłużyć. Tak bym to ujął. No i co? I to by było tyle na dziś. Pogadanki. Proponuję, kto się nie interesował jeszcze, howtopulse.com, wejść na naszą heksmisję, poczytać sobie pytania, odpowiedzi, zainteresować się tym, ponieważ nikt nikogo za rączkę nie będzie prowadził i nie mówił, ej, zrób to, czy zrób tamto, czy weź sobie kup to, czy tamto. To nie jest styl, w jaki działa nasza społeczność. Możemy zapalić światełko, ale drogę trzeba odbyć samemu. Tyle na dziś. Trzymajcie się, cześć.